Ten Jerzyjew. Odyseusze.
Odcinek numer 68.
No i stanęli, no bo przecież to raz, że gorąc, dwa jak gorąc, to i mus płyny w organizmie uzupełnić, a trzy, gnaty rozprostować trzeba było, a i Elka musiała relaksu dostąpić, no bo dalej to coś jakby mocno pobudzona była. Sławek, no co jak co, ku wielkiemu zainteresowaniu zgromadzonej na parkingu rzeszy turystów, to sam sobie klapę otworzył i na czworaka z tego bagażnika się ewakuował. Ale no gdzieś tak po minucie to dopiero Sławek przyjął pion, no bo coś jakby do dachu gienkowego Fiata to mu za wysoko było, aby się tego dachu chwycić. Twardy jednak był skubaniec. Co prawda uchwyciwszy się dachu powozu, to wstał, kiwając się na boki i co by tam nie mówić, to ryzykując przecież życiem, gdyby tak się tego Fiata puścił. Chociaż, jak twierdził Gienek, to szarpał się z tym Fiatem jak komornik z meblościanką. A i przy tym to bardzo dziwny wyraz twarzy ponoć miał, a i nogi nadzwyczaj mocno to mu się tam rozjechały. Na bank to bardzo mocno odczuwać musiał skutki ziemskiej grawitacji. Po jakimś czasie dał jednak sobie radę z tym szpagatem i oświadczył głośno, że albo kurwa dwa piwa i to zaraz, albo rzuca się do kanału w celu ochłody powłok cielesnych. No i darł ryja, walcząc z zachowaniem równowagi, jak jakiś mocno spragniony Beduin, któremu to na pustyni kumple buchnęli wielbłąda, no i na piechotę to kilka dni po piachu z ręcznikiem na głowie to maszerował. Po jakimś czasie Sławek odzyskał sprawność ruchową, chociaż szedł za Gieńkiem do baru jak ruski marynarz z Aurory, bo i z bardzo szeroko rozstawionymi nogami. Elka darła ryja, że jak Sławek wypije te piwa, to ma po raz kolejny szlaban na dupę. I to aż do samego wyjazdu do tej Ameryki szlaban mieć będzie. Na co Sławek bardzo spokojnie zakomunikował jej, że jak nie ma co robić to, a nic nie stoi na przeszkodzie, aby ona pobawiła się swoimi cyckami na tym parkingu, gdy oni kulturalnie pić piwo będą. No i musiał Gienek gasić ten małżeński pożar, gdyż Elka to już chciała kluczykami jebnąć i na jakiegoś tam PKS-a greckiego w tym Koryncie czekać. Stanęło jednak na jednym piwie, ale no Sławek zakupił w tajemnicy przed nią małpkę metaksy i ponownie zaległ w bagażniku Fiata. Ruszyli dalej w drogę. Sławek leżał z tyłu do góry kołami, a Gienek drzemał w wyniku przebytych w tym dniu wrażeń.
Silnik Fiata ładnie mruczał, a z radyjka jakiś malaka elegancko te piosenki po swojemu śpiewał. Wszystko wskazywało na to, że po pewnych już perturbacjach do Argos dojadą w miarę spokojnie. I już, już w pełni komunikacyjnego relaksu. Nawet Elka coś jakby już była bardziej opanowana i spokojna za kółkiem. Niestety. Przed samym Argos Gienka obudziły klaksony, a zaraz potem gwałtowne hamowanie Elki. No i ujrzał przed sobą biegnącego w ich kierunku jakiegoś motocyklistę, który to, no, na zadowolonego to coś nie wyglądał, no bo łapami coś mocno machał, a i darł ryja też bardzo mocno i to po niemiecku chyba się darł. Motocyklista był bardzo dziwny, no bo jakiś taki kurwiel pstrokaty był. Znaczy się, ten jego przyodziewek dziwny był, bo pstrokaty. No jak nie na motocyklistę wyglądał. Jego towarzyszka podróży baniak z łepetyny do rowu rzuciła i nie wiadomo dlaczego żygała, aż przykro było na nią patrzeć. No tak z niej rwało, no chyba jak ze szwagierki Zdzicha po chrzcinach u jego pierworodnego. Tak z niej rwało, proszę jakogo. Niemiec za to darł ryja konkretnie. No i koniecznie to chciał wyciągać Sławka z bagażnika. Sławek jednak klapę to od środka mocno trzymał, strugając elegancko pawiana. Bardzo szybko okazało się, dlaczego to motocyklowy faszysta tak pilnie się chce zapoznać ze Sławkiem. Otóż sprawa bardzo szybko się wyjaśniła, albowiem Sławek po wypiciu tej małpki metaksy w bagażniku, no to coś jakby się źle poczuł. Może metaksa za ciepła, albo zjedzona w barze w Koryncie sałatka nie za świeża była, albo co, no w każdym razie Sławka leżącego w bagażniku to coś wzięło na pawia i aby Elki nie wkurwiać, to uchylił delikatnie klapę bagażnika w czasie jazdy i puścił elegancko pawia na drogę. No kulturalny był, bo i przecież nie uchodzi żygać w Gienka samochód. A jako że pojazd w ruchu wiatr czyni, to i puścił tego pawia na jadącego za nimi motocyklistę. A wiadomo, że treść pokarmowa, mając sprzyjające warunki wietrzne, to zrobiła to, co zrobiła z tym motocyklistą. No i raban to się zrobił na tej drodze jak skurwysyn. Gienek jednak wybrnął z sytuacji i tłumacząc wszystkimi możliwymi w jego słownictwie językami, zakomunikował zdziwionemu, no, że wiozą właśnie Sławka do szpitala, bo coś człowiek jakby zachorował.
Niemiec jakby spuścił z tonu i kiwał łepetyną, tak jakby coś zrozumiał, że człowiek chory i w potrzebie jest i oni go wiozą. W ramach zadośćuczynienia Gienek przekazał im aż dwie rolki ręczników papierowych, które miał w Fiacie i nawet pół baniaka płynu do spryskiwaczy dał, co by jako tako szwaby się do porządku doprowadzili. Oczywiście komunikując Sławkowi, że za wszystko to obciąży go po przyjeździe dodatkowymi kosztami. No i po jakimś czasie ruszyli dalej. Elka nawet nie komentowała tego całego zajścia. Ale no zajeżona była chyba bardzo mocno, bo do samej chałupy słowem się nie odezwała. Elka wejście do chałupy zrobiła prawie jak Bruce Lee, drąc ryja na Sławka o kolejnym szlabanie na dupę i spaniem ewentualnie w kuchni lub na tarasie, skoro już jest ciepło na zewnątrz. Nawet zagroziła Sławkowi rozwodem, na co on odpowiedział jej, iż wcale to się jej propozycji rozwodu nie dziwi, gdyż już starożytne Greki wiedzieli, że powodem rozwodów to zawsze są małżeństwa. I że z całą stanowczością, ale musi jednak stwierdzić, że wszystko wskazuje na to, że ich związek to właśnie przez jej zachowanie to zaczyna być tak solidny i trwały, jak erekcja emeryta. Czym jeszcze bardziej wkurwił Elkę. No a my? No jak człowieka tak wziąć i na taras wyjebać? No jak? Biały człowiek białemu człowiekowi takich numerów robić nie powinien. To wzięliśmy potrzebującego do naszego pokoju. No wzięliśmy. Wiadomo przecież, że na zewnątrz to robactwa do cholery fruwa i łazi, to i człowiek spokoju podczas snu może nie zaznać. Człowiekiem trzeba być, no trzeba. Nazajutrz wszyscy do roboty, no a Elka, co ciekawe, dalej mocno zła na Sławka była. Jednak, co by tam nie mówić, to Sławek zaplanował imprezkę, co by uczcić decyzję o ich wylocie do bogatej ponoć mocno Ameryki. Honorowy był skubaniec. Zarówno trunki, jak i Micha to w ilości zacnej zgromadzona przez niego była. Iwonka z Marysieńką dzielnie i z oddaniem pomagały w przygotowaniach. W sobotę wieczorkiem taras został należycie przygotowany i ekipa zasiadła, aby delektować się trunkami i snuć plany na przyszłość. Tomaszek oczywiście przytargał gitarę, to i oprawa muzyczna na imprezie gwarantowana była należycie. Elka, która zapowiadała, iż przy stole z takim debilem jak Sławek to nie siądzie, jednak pojawiła się na imprezie i to w takiej kreacji, że Sławka aż zamurowało. Skoro oświadczył wszem i wobec, że właśnie po raz kolejny to się w Elce zakochał.
Elka z początku coś tam fukała, ale zbiorowe opinie zgromadzonych o jej zajebistości sprawiły, że jej fochy minęły, chociaż no tak na początku to się Sławkowi niezbyt dawała obłapiać i twierdziła, że nie po to sobie takie ciuchy kupiła, aby on jej elegancki przyodziewek tłustymi łapami poplamił. Kreacja kupiona była na pierwszy spacer po kolorowych ulicach Zjednoczonych Stanów. Pokazać się trzeba przecież z jak najlepszej strony w takiej Ameryce. Sławek zakomunikował, że w jakimś tam amerykańskim czasopiśmie, no to widział kalesony według wzoru Boga wojny. Takie razem z podkoszulką kalesony, z długimi rękawami i klapą na guziki na dupie. No i takie właśnie to sobie to w tej Ameryce kupi. I też będzie wtedy to za eleganta na salonach tam robił. A co do planów zabłyśnięcia w Ameryce Elki?